Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. No, po długiej przerwie, no muszę was przeprosić. Nie miałam za bardzo czasu i też zbytnio chęci, ale wracam. Mam też kilka pomysłów na odcinki z innych gier niż Brawl Stars, więc no, mam nadzieję, że ze mną zostaniecie. I co, moi drodzy, dzisiaj odbierzemy nowego, legendarnego zadymiarza Buzz Astrala, którego <laughs> nie odbierałam teraz przez sporo dni, dlatego, bo czekałam właśnie, zbierałam się do tego, żeby <laughs> nagrać ten odcinek i mam tutaj naprawdę sporo prezentów, bo jak ja to nagrywam, jest 17 grudnia, właśnie ten zadymiarz ten jest już dostępny od kilku dni. Jest to nowy, legendarny zadymiarz, którego właśnie w tym momencie odbieramy za darmo. Każdy go dostaje i jest to pierwszy taki zadymiarz, który, moi drodzy, po pierwsze ma różne tryby, a po drugie zniknie w przyszłym roku w lutym, więc jest to taka nowość. Od razu sobie odbierzemy te nagrody za kolejne dni, żeby nie czekać tutaj i przetestujemy sobie właśnie Buzz Astrala.
A ja, moi drodzy, szybciutko Wam przerywam, kiedy odbieram te prezenty, ponieważ chcę Wam przekazać pewną informację. Pod tym kodem QR macie do odebrania 3 darmowe losowe prezenty w Brawl Stars. Jest to mój oficjalny kodzik, więc nie jest to żaden scam. Sprawdziłam, działa. Polecam Wam odebrać, bo kto wie, może być to rzadki, a może być to legendarny prezencik, więc no, ja już Wam nie przerywam, wracajcie do filmiku.
Więc no, otwieramy kolejny prezent, więc no, teraz też trwa ten właśnie challenge w klubie, gdzie gramy też i zbieramy te mega drzewko.
Elo!
A więc no, i właśnie tam będziemy mogli dostać te losowe prezenty. Ale spoko, spoko. Fajne rzeczy się trafiły, mógłby się legendarny trafić, no ale niestety nie trafił się. Odbierzmy sobie darmowy, tak naprawdę codzienny prezent i moi drodzy, tak. Jak widzicie, mam sławę. Jeśli jeszcze tego nie zauważycie, no to tak. Mam sławę. Wydarzyło się to w ten sposób, że po prostu w Stardropach zaczęło mi wylatywać bardzo, bardzo dużo kredytów. Praktycznie w każdym Stardropie mitycznym, legendarnym wylatywały mi kredyty. W epickich również. I została mi ostatnia postać do odebrania. Wstawię wam teraz moment w sumie, kiedy odbieram, bo chyba mam nagrane to, jak odbieram ostatnią postać i właśnie zdobywam sławę, więc obejrzcie sobie teraz ten moment.
No i moi drodzy, odbieramy ostatniego zadymiarza, który nam Brakował przez przypadek, ponieważ otwierałam sobie Stardropa anielskiego i wleciało mi 500 kredytów. Klikamy do dzieła. Mamy podblokowanie wszystkich zadymiarzy z drogi Star. Wszystkie odebrane kredyty pomogą Ci zdobyć więcej sławy. Fajnie. Mamy pierwszą, moi drodzy, sławę.
A więc no, tak się wydarzyło, że mam sławę. I nieważne. Lecimy teraz do naszego nowego zadymiarza. Weźmiemy sobie tutaj najmniej pucharków, żeby właśnie on nam się wyświetlił tutaj. I mamy, moi drodzy. Mamy. On też ma limitowany poziom mistrzowski, więc też jest to bardzo, bardzo tutaj ciekawe. Kurczę, fajnie by było zdobyć na nim ten poziom. Ma też gadżet turbo dopalacz. Buzz Astral aktywuje swój turbo dopalacz, pędząc przed siebie w bieżącym kierunku. Więc no i mamy też hiperdoładowanie Brawura, który dodaje tam chyba po prostu do tak naprawdę swoich do prędkości, do obrażeń i do tarczy dodaje. No więc spoko. Mamy tutaj różne tryby bitwy. Mamy tryb laserowy, tryb szabli i tryb skrzydeł. Dobra, przetestujmy sobie wszystkie tryby i stwierdzimy, który jest najlepszy, moi drodzy. Przetestujmy te wszystkie tryby solo. No, zagrajmy sobie wszystkie tryby solo i może ewentualnie później zagram sobie jakieś trójeczki. Dobra, lecimy. Dobra, mamy pierwszy tryb laserowy. Mamy pierwszą gierkę naszym Buzz Astralem i testujemy ten tryb. Kurczę, on tak podpala. Nie wiem, czy to jest takie. Grałam już na takiego Buzza. Mało dosyć zadaje. No, to jest minus. 2700. No w sumie nie jest zły, ale to jest taki tryb, gdzie trzeba po prostu grać tak dosyć. Nie lubię zbytnio właśnie takiej postaci tego typu. Może zabijemy, uda nam się zabić tego 8-bita. Fajnie by było. Nie wiem. O kurka, to takie coś. Myślałam, że zawsze on skacze tym swoim ultem, a jednak nie. Więc no ciekawie. O, coś tutaj się dzieje. A nie, to jest tryb, okej, to jest coś takiego, że właśnie się leczymy. No spoko w sumie. Mamy wielkie starcie z Bonnie. Szukamy jej. Tutaj się znajduje. Nie jest w sumie ten zły, nie jest jakiś zły ten tryb, ale chciałabym, żeby się odrodziło, bo chciałabym na tym trybie przetestować Hypercharge'a, więc raz sobie jeszcze ją uderzymy i mamy Hypercharge'a, oby nie umarła. I za chwilę sobie przetestujemy ten Hypercharge na niej. Tylko musimy tutaj
Dobra, moi drodzy, i tak o, tutaj nic nam praktycznie nie dał ten Hypercharge, no ale mamy pierwsze pucharki, pierwsze 10 pucharków tak naprawdę i lecimy z kolejnym trybem, ale zanim to, no to najpierw rzadki Stardropik, no i 50 monet. Spoko. A teraz wejdźmy sobie w tryb kolejny, tryb szabli. Czy tutaj się różni? Tak, moi drodzy, mamy różne punkty życia, mamy różne ataki. Dobra, no to lecimy z trybem szabli. Znowu sobie na solo, wszystkie sobie przetestujemy na solo, więc lecimy. Okej, moi drodzy, jesteśmy już w kolejnej gierce i mamy teraz tym razem tryb szabli. Mamy sporo skrzynek na środku, więc szybciutko pójdę po nie. Spróbuję zebrać oczywiście. O, fajnie zadaje, fajnie. 2400 bije, więc mega spoko. Dobra, spróbujemy kogoś znaleźć. Mamy tutaj Barleya, więc spróbujemy go rozwalić. Udało nam się. Fajnie by było naładować Hypercharge'a, abyśmy tutaj faktycznie przetestowali go w tej gierce, ale będzie ciężko niestety, już to widzę, bo jest tylko 3 zadymiarze, a ja nawet nie mam połowy Hypercharge'a, więc będzie mega ciężko. Okej, i tutaj skacze. Okej, więc no ciekawe, ciekawe. Chciałabym ja zabić tego zadymiarza, żeby chociaż trochę jeszcze tej hiperki sobie nabić, ale nie wiem, gdzie on jest totalnie. Okej, jest tam. Okej, i fajnie, udało się tutaj. I mamy ponad połowę, no. Ja, moi drodzy, sobie nabiję tego Hypercharge'a i za chwilę się widzimy. Ojej, moi drodzy, zabiłem niechcący go, ale wygrana gierka. Nie przetestowaliśmy Hypercharge'a, no cóż. Przetestujemy go w jakichś trójkach, bo tutaj wolno się strasznie ładuje. Ale kolejny tryb nam został, jeszcze jeden tryb skrzydeł. Lecimy szybciutko, więc let's go. Ok, moi drodzy, jesteśmy już w gierce. I tak, mamy tutaj... Kurczę, podobny jest do strzałów na przykład Cordeliusa. Bardzo podobny według mnie. No i spoko. Na razie jestem ciekawa, czy tutaj też ult jest tego typu, że pokonamy sobie tego zadymiarza. Rikusia. Oj, padamy chyba. Na szczęście nie. 52 HP, moi drodzy. Na spokojnie. Dobra, zbiorę sobie tutaj tego cuba szybciutko. No, zbiorę cuba.
Ojojoj, ale bije mnie. O, 150 HP niecałe. Więc tutaj sobie przejdę do tego na przykład El Primo, którego tutaj widzę. Okej, fajnie, udało się. Bierzemy sobie jeszcze tego kubika. Raczej hyperki też nie nabijemy. Ale no tutaj są te boty, no, więc nie ma jak na nich nabić, bo one się po prostu od razu same eliminują. No ale cóż. Dobra. Lecimy sobie na jakieś trójeczki. Zagramy sobie jeszcze jedną giereczkę szybciutko. Myślę, że zadymkę, zadymkę, tak jest. I myślę, że zagramy sobie trybem szabli tutaj. Więc let's go. Okej, moi drodzy, jesteśmy już w gierce. Mamy w swojej drużynie również Buzz Astrala, który również ma tryb szabli. Więc no ciekawe, ja padłam niestety tutaj. Chciałam wybić piłkę i podskoczyć ultem, ale niestety nie udało mi się. Tak, tutaj skaczemy tym ultem, więc git, bo już do końca nie pamiętałam. A ja tutaj niestety mi uciekła, ale podaj mi, ziom, podaj mi, strzelę gola. Ajajaj, nie podał niestety, no ale cóż. Dobra, tutaj możemy go zabić. Tutaj możemy polecieć, okej. Okay. Fajnie, udało nam się zabić. Mamy również Hypercharge'a, więc myślę, że teraz na luzie ich tak naprawdę pokonam. Dobra. Tutaj pójdziemy. Tutaj klikniemy. I okej, udaje nam się. I wpadam do bramki. Zdobywam gola. Ja, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zostawcie proszę łapeczkę w górę, subika. No i co? Elo!